Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah.
Siemaneczko kochani w kolejnym niedzielnym odcinku. Otóż mam do Was dwie sprawy. Dziś przyszła mi taka oto paczuszka. Kolejna paczka niespodzianka od pana Marcina. Oczywiście Ciebie, kolego, pozdrawiam. I dzięki za tą pakę, tym bardziej, że to są znów gratisowe pająki. Jak widzicie, jak zawsze nagrywam bez cięcia, więc przepraszam za przejęzyczenia, które niekiedy się pojawiają. Ale nie jest to najważniejsze. Druga sprawa. Konkurs. Oczywiście za co chciałem też bardzo przeprosić, poczekajcie jeszcze tydzień, po prostu nie wyrobiłem się. Nie wiedziałem, że tak wiele osób zainteresuje się moją ofertą sprzedaży ptaszników, gdzie tak naprawdę początki są trudne, po prostu nocki spędzam, żeby nadążyć pakować i wysyłać. Tym bardziej, jeżeli chcecie, wejdźcie na polecam, nie polecam, gdzie dość dużo osób już mi opisało, że jednak pająki są w super stanie, odkarmione, wysłane, a co najważniejsze zdrowe. To co, teraz zajmiemy się jednak tą drugą sprawą, odpakujemy sobie paczkę, niespodziankę. Wiem, że na pewno jest tam jeden pająk, ale czy więcej? Zobaczymy. A więc weźmiemy się za to. Kurczę. Dobrze spakowane. Zresztą, jak wiecie, nie pierwsza paczka tego pana u mnie na kanale. Więc spoko. Wata od spodu wychodzi. Kurczę. Ale naprawdę w tym momencie to jest ten karton super spakowany, że nawet tym nożem oto kuchennym mam problem, żeby to rozpakować. Tak, używam noża kuchennego. Żeby nie było... Aha, no to nie jest na środku, tylko z boku otwarcie. Widzicie, taki stary, taki głupi. Ale co robić? No, bo to jest sklejone. Tu języczek. Nie no, pierwszy raz mam problem z paczką, żeby ją otworzyć. Tym bardziej jestem happy, co tam jest. Jak wiecie, zawsze lubię, co najbardziej lubię. Od kogoś dostać pajączki. To nam się nie przyda. Ręcznik, którego oczywiście u mnie już coraz więcej też schodzi. Jak widzimy, pierwsza paka. Jak widzimy, druga paka. Jak widzimy, trzecia paka. Oczywiście karton do wyrzucenia. To już nam nie będzie w żaden sposób potrzebne. No i co? Weźmiemy oto tą pierwszą paczkę. Naprawdę denerwuję się. Chociaż wiem, że nie mam czym, ale jednak stresik jest.
O! I mamy styroboxa. Pasuje styroboxów nigdy za dużo. Pająków też nie, chociaż kończy mi się powoli na nie miejsce. Druga paka. Styroboksik. Pasuje. I trzecia paka. Styroboksik. No to panowie i panie, prawdopodobnie tutaj będą trzy pająki. Wow. Ciekawe jakie. Od której zaczynamy? Chyba od tej największej, nie? Albo od tej najmniejszej. Jakoś czuję stracha. O, tu jest otwarcie. Ok. Idzie żwawo. Nadal idzie żwawo. Nadal idzie żwawo. Nie wiem nadal, co tutaj jest. Wow. No to wam powiem. Tutaj chyba mu nie będę przeszkadzał jak na razie. Jest tutaj samczyk dorosły, Psalmopoeus irminia, z którego jestem bardzo szczęśliwy, bo jak kolega wiedział, zresztą dość długo żeśmy rozmawiali, dość często rozmawiamy ze sobą na Messengerze. Wie, że jestem w trakcie dopuszczania swojej Irki. Niestety pierwszego samca pochłonęła, za co pająka Mirka przepraszam, bo od niego był ten samiec, też za darmo. I niestety poleciał. Ok, zobaczymy, co jest w drugiej paczuszce. Samczyk się przyda w 100%. Ciekawe, czy jest napełniony, ale to już się dopytam właśnie na Messengerze. Wpuszczę sobie go w międzyczasie do jakiegoś fajnego tera. A co tutaj jest? O Jezus, chyba coś tutaj... Nie, no dobrze jest. Kurczę, żeby mi tu coś nie wleciało. Wow, ale małe. I ale piękne. Okej. Wiecie co? Otworzę drugą paczkę, a zaraz sobie zrobimy jakieś minimum zbliżonko na te pajączki. Wow, no super. Nie będę zdradzał, co tutaj jest. Kolejna paka. Tego mam pajączka, wam mogę tyle zdradzić. Chyba z pół DC. Rośnie dość wolno, więc mogę też zdradzić, że jest dość szybki. Słaby jad, z tego co pamiętam zresztą. Ale raczej dobrze pamiętam.
Jeżeli wolniej rośnie, to raczej to będzie samiczka. Jak wiemy, i wiele osób zresztą tak twierdzi, samce szybciej rosną od samic. Kurczę, no. Dzisiaj naprawdę coś mi te paczki nie idą. Nie wiem, czy chyba aż tak się podekscytowałem, że nie mogę otworzyć. Okej. Wow. O kurde. Wow. I dobra, bo mi się pająki rozbiegają. Tu chyba jeszcze jeden uciekł. Kurde. Dobra. Powiem wam tak, chwila cięcia. I okej, widzimy się po przerwie, po krótkiej przerwie. Mogę wam powiedzieć tak i by zresztą pokazać w 100%. Tutaj jest, tak jak mówiłem, z której strony on siedzi. Psalmopoeus rimia. Ładny samczyk. Nie będziemy mu przeszkadzać. Ja po prostu muszę sobie do niego terrarium przygotować. Przepraszam Was za to cięcie, ale no niestety pająk mi uciekł. Na szczęście go złapałem. Na co nie byłem w 100% przyszykowany. Można powiedzieć w 20%. Bo wiedziałem, że to będzie jakaś grupówka, ale nie myślałem, że jak otworę, po prostu ona ucieknie. No ale trudno. Człowiek uczy się na swoich błędach. Więc do tej grupóweczki przygotowałem sobie na szybko taki pojemniczek. I jak widzicie, już nasypałem sobie troszeczkę torfu. Pod spodem będą miały fajne, mi się wydaje, jakieś tam schowki. Możemy zrobić to w ten sposób. Tak powiem, na szybkiego. No i co? Jak też zauważyliście, moja arachnofobia, delikatnie można powiedzieć, się kończy. Dlaczego? Tu jest to. To coś pięknego. Ale kurde, to nie jest to. Wow. Ale bym teraz znowu nabroił. Teraz bym pewnie samiczki szukał. Bo się właśnie też dowiedziałem, że to jest samica. Ale okej. Widzicie? Co tu jest? O, o, o. Demon prędkości. Pewnie ten sam wyleciał. Widzicie, co to jest? Mogę wam powiedzieć, że to jest Neoholothele incei Gold. A tak naprawdę około 30 sztuk. Więc jest git. Nie wiem, czy troszeczkę za dużego pojemnika im wszystkim nie dałem. Ale okej. Nie wiem, jak to do końca rozpakować. Ale też spoko. Żeby nie zaczęły mi wypełzać ze wszystkiego. Kurczę. Dobra, to sobie chyba odlepimy. Tak naprawdę nie chciałbym ich gonić zaraz za 2 dni po chacie. Może to sobie na chwilkę przymkniemy. Zobaczymy, ile ich jest tutaj.
Wow. Wow. Nie wiem, czy wy tak dobrze widzicie. Jest tego od zasrania, za przeproszeniem. Dobra, tutaj chyba żeśmy wszystko wypędzili. Oj, nie. Zobaczcie to. Mały kleszczyk. No, powiem wam tak, w trakcie pakowania odważyłem się chwytać pająki L1, L2. Wiadomo, nie od razu most zbudowano. Ważne, że w ogóle się odważyłem, bo kiedyś L1, jeżeli mi wyszła na dłonie, to tak naprawdę było tak. Czyli szczepywanie. Na szczęście pająki są dość odporne na moje błędy. I jeszcze żadnego w życiu nie dobiłem. O kurczę. No dalej, przełaź. O to chodziło. Kurczę. Się zaczynam bać, że tu mi zaraz jakiś wleci. Więc staram się to robić dość szybko. Choć nie do końca mi to wychodzi. I okej, ja sobie je na razie do grupówki wrzucę. Później zostawię około 30 sztuk w innym, około tak naprawdę 10 sztuk w innym pojemniku. Ok, tu już więcej nie ma. I następne. Następne. Ale zapierdzielaki. Nie wiem, czy tu mi coś weszło. Ok. Ok. Chyba wszystko z tego. Ok. Powiem wam, moje ciśnienie to 130 na 40, więc chyba przedzawałowe. To jest moja druga grupówka już w życiu. Oczywiście miałem inne. Kurde. O, to mi się na pewno przyda. O, o. Nie wiem, czy spadł, ale chyba tak. O, o. Żeby o jakimś nie zapomnieć. To by była jazda tak naprawdę. Nie wiem, czy od spodu gdzieś nie wszedł. O. Całkiem, całkiem mi się tu robi. Wow. Następne trzy. Ciekawe, które to samce, a które to samice. No jak pewnie żeście się teraz dowiedzieli, 10, 20 sztuk jest to tak naprawdę Neoholotele Nicei Gold z wymianki, czyli będą u mnie w sprzedaży. Oczywiście zainteresowanych zapraszam. Wydaje mi się, że dość fajna cenka będzie na nie.
Choć jest to dość popularny pajączek, ale jednak fajny. Mi się on bardzo podoba, ja mam dwie samiczki. Między innymi właśnie od tego pana też jedną samiczkę taką już dość dorosłą. Kurde, następny pająk mi uciekł. A więc bierzemy się za łapanie. To sobie zakryję, bo naprawdę zaraz będę miał jazdę bez trzymanki. No i dobra, zaczęła się gonitwa. Kurde, no. Widzicie, do czego ta pęceta służy? Pająkowi tak naprawdę nic nie zrobimy. W 100%. Jest miękka i elastyczna, dlatego moja ulubiona. Ta już jest delikatnie powykrzewiana, ale jeżeli jej ktoś nie ma u siebie, na pewno polecam. No i okej. Zbliżamy się do kompletu. Teraz sobie nie urządzimy jak na razie, ale prędzej wsadzimy tą samicę do tego oto terrarium. Jest to terrarium 15, 15 na 15. Więc chwila przerwy, bo mnie ponoszą nerwy. I zaraz widzimy się z powrotem. I okej, widzimy się ponownie. Przepraszam, że jednak dzisiaj tyle cięć. Teraz przyda nam się oto taka penseta długa. Jest to ponoć demon prędkości. Nie wiem, na ile to jest prawda. Widzicie to, co ja dostałem? Hapalopus sp Columbia Gross. Piękny pajączek. Przyszedł zdrowiuteńki. Zresztą u tego pana wszystko mam zdrowe. I wydaje mi się, że już delikatnie, jeszcze troszeczkę i po prostu ta samiczka będzie znów linieć. Więc prawdopodobnie będzie już miała 3DC. Jak mówiłem, jest to prawdopodobnie demon prędkości, więc nie chciałbym jej zbytnio denerwować. Kurde. O. Yeah. O nie. Okej. Zamkniemy sobie ją. Zaraz będę musiał to terrarium i tak wymienić. Bo po prostu to terrarium niestety ale ma jedną wentylację. Nie wiem, czy tu ją dobrze zobaczycie. Tutaj sobie siedzi. A raczej niedobrze, bo po prostu tyle co zbliżyłem jeszcze całe podłoże. Więc damy jej w tym momencie spokój. Mogę Wam powiedzieć, Hapalopus sp Columbia Gross, słaby jad, szybki. Bardzo nawet bym powiedział szybki. Jeżeli chwilę poczekacie, mogę Wam przynieść mini wersję tego. Zresztą może dajmy sobie spokój. Bo tak naprawdę miejsce, gdzie wszystkie pająki trzymam, mam w przebudowie. I co? Widzimy się znów ponownie. Za chwileczkę.
I co? Jeżeli Wam się podobał cały ten odcinek, moja grupówka, na którą cały czas nie mogę się napatrzeć. Oczywiście Neoholothele Hapalopus sp. Columbia Gross, która trafiła do mnie szczęśliwie. Samca, którego Wam delikatnie pokazałem, jednak jeszcze nie wyjąłem, bo nie mam przygotowanego do niego terrarium. A chciałbym, żeby po prostu 1-2 dni odpoczął, nabrał sił i wtedy dopiero go dołączymy. Może w końcu jakaś samica zniesie mi ten wymarzony mój jedyny kokon. A Was co? Pozdrawiam. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapeczki oraz do komentarza. Pozdrowionka i do zobaczenia.